Ile kosztuje księgowość 2025? Zakładasz spółkę lub myślisz o zmianie księgowego? Ile kosztuje rozliczenie pełnej księgowości w biurze rachunkowym TAXEON? Na koszt księgowości ma wpływ głównie jeden czynnik. Jest to liczba dokumentów, jakie będą do rozliczenia w danym miesiącu. Do 10 dokumentów w miesiącu koszt wyniesie 599 zł. Do 25 dokumentów 829 zł. Do 50 dokumentów 1199 zł i do 100 dokumentów 1599 zł. Wszystkie ceny, jakie podaję, są w kwocie netto. W przypadku większej liczby dokumentów cena jest ustalana indywidualnie. Co otrzymujesz w ramach naszej usługi księgowej? Księgujemy Twoje dokumenty przychodowe i kosztowe. Wskazujemy koszty, które w naszej ocenie mogą budzić wątpliwości organów skarbowych. Księgujemy wyciągi bankowe i raporty kasowe. Prowadzimy ewidencję środków trwałych. Rozliczamy koszty pojazdów użytkowanych w firmie. Prowadzimy rejestr VAT, sporządzamy i wysyłamy JPK VAT. Prowadzimy ewidencję rozliczeń międzyokresowych kosztów. Składamy niezbędne deklaracje do Urzędu Skarbowego związane z rozliczeniem miesiąca. Odpowiadamy na Twoje pytania związane z prowadzonymi rozliczeniami. Przypominamy o terminach podatkowych. Czego oczekujemy od Ciebie? Wystawiasz faktury i dostarczasz je nam wraz z plikiem JPK-FA. Przesyłasz nam elektronicznie dokumenty kosztowe, które mamy zaksięgować. Przesyłasz wyciągi bankowe i raporty kasowe. Terminowo opłacasz zobowiązania podatkowe oraz składki ZUS. Jakie dodatkowe koszty mogą się jeszcze pojawić? Dodatkowym kosztem jest zamknięcie roku w Twojej spółce, sporządzenie bilansu, rachunku zysków i strat oraz przygotowanie i wysłanie e-sprawozdania do Ministerstwa Finansów. Dodatkowa opłata pokrywa się z miesięcznym kosztem rozliczeniowym. Dodatkowym kosztem może być rozliczenie pracownika wynoszące 80 zł za osobę. Korekta rozliczenia pliku JPK VAT wynikająca z Twojej winy to koszt 50 zł, na przykład w przypadku niedostarczenia wszystkich dokumentów, które masz obowiązek wykazać w rozliczeniach. Złożenie w ZUS deklaracji zgłoszeniowych to koszt 29 zł. Rozliczenie zaległości podatkowych w tym wypadku wyceniamy indywidualnie w zależności od okresu, jakiego dotyczy i liczby zaległych dokumentów. Przekonaj się, jak proste i tanie może być prowadzenie spółki z TAXEON. Dziękuję za uwagę.